Hej, co robić, gdy zobaczycie piękną kobietę, taką naprawdę niesamowitą wizualnie? W jaki sposób ją uwodzić? Co może na niej zrobić bardzo, bardzo duże wrażenie? Na pewno nie zrobi to, że powtórzycie jako tysięczna osoba, że ma piękne nogi, że ma piękną twarz, bo ona to słyszała już dzisiaj 25 razy. Nie będzie to robiło wrażenia, no nie możecie mówić, że ma piękne piersi, no bo ich nie widzieliście, a to, że ma tak wyeksponowane, no to w ogóle zapomnijcie, żeby o tym mówić. Jeżeli tył ma niesamowity, to udawajcie, <laughs> że tego nie widzicie, <coughs> bo może was tylko to rozpraszać. Ale postarajcie się zwracać uwagę na pewne szczegóły. Szczegóły jej zewnętrzne, szczegóły jej wnętrza. Być może będzie miała bardzo delikatne dłonie. Może ma coś fajnego akurat do powiedzenia. Może interesuje się malarstwem, może interesuje się jakąś sztuką, może interesuje się czymś niesamowitym, co warto podkreślić. Na pewno nie zrobicie na niej niesamowite wrażenie, jeżeli wychwycicie zewnętrzne i wewnętrzne rzeczy. Oczywiście zwrócicie na nie uwagę, nie patrząc w ogóle na jej <laughs> zewnętrzne atuty wizualności, które mogą was tylko rozproszyć. Będzie wam też o wiele łatwiej, jeżeli zobaczycie tak piękną kobietę, która jest u was 10 na 10. Taki możecie sobie zrobić test, że gdy podchodzicie do takiej kobiety, która wygląda no jak wasze marzenie, to zastanówcie się, jak tu u niej wyszczególnić 10 podpunktów wewnętrznych głowy i zewnętrznych, ale nie mówimy tu o piersiach, tyłku, nogach czy twarzy, tylko zewnętrznych, na przykład jak dłonie, jak zapach, jak ładne na przykład buty. Tylko wszystko, żeby to było oczywiście szczere. Nie, że powiesz jej, że ma ładne buty, ale te buty ci się nie podobają i w ogóle nawet nie znasz marki, nie wiesz, co to są za buty. Rozumiesz, że mówisz, że <laughs> o planecie, o której nie masz pojęcia. Jeżeli się nie znasz na markach, to się zacznij interesować markami, <laughs> to będzie ci łatwiej. Jeżeli będziesz widział ładność w czymkolwiek, co ona ma, podkreśl to. Powiedz, że to jest fajne, że to fajnie leży do tego czy do tamtego, ale mów to szczerze. Tylko i wyłącznie szczerze. To też automatycznie zwiększy ci przewagę luzu prowadzenia jej w rozmowie i automatycznie będziesz jednostką, powtarzam, jednostką, która przytrafiła się jej w życiu, która nie patrzy na jej tyłek, na jej nogi, na jej po prostu rzeczy, które wszyscy zwracają uwagę. Kobiety kochają indywidualne jednostki, a nie program wszyscy. O tym też będę mówił. Są kaczki i orły.
Kaczki to wszyscy. Kaczki to wszyscy. Bądź orłem w uwodzeniu, nie kaczką, tak jak wszyscy. Nie mów jej tylko o tych nogach, o tym, że ma piękne oczy, o tym, że ma piękne nogi. Ona już to słyszała dzisiaj dziesiątki razy. Powiedz jej to, co zauważysz, 10 zewnętrznych rzeczy i 10 wewnętrznych. Zewnętrznych oczywiście nie mówimy tutaj o nogach, o piersiach, tylko mówimy o zewnętrznych, takich jak jakieś dłonie, jakaś garderoba, może akurat sympatyczny pieprzyk na prawym policzku lub coś jeszcze, co może i być śmieszne, i być dowcipne, jeżeli potrafisz wywołać ten dowcip. To też jest bardzo ważne. Bo jeżeli powiesz kobiecie o pieprzyku, to może wyjść ze spotkania i się obrazić, bo to będzie jej pięta Achillesa, ale jeżeli powiesz w tak przekonowujący sposób o tym samym pieprzyku na prawym policzku, to może być to jej najpiękniejszy dzień jej życia. Wszystko oczywiście będzie zależało od twojego doświadczenia i od twojej wiedzy. Podsumowując, 10 rzeczy wewnętrznych, zewnętrznych, jak widzimy, to petardę. To sobie możemy zauważać, możemy jej to mówić lub możemy sobie sami to dostrzegać. Nie mówcie też nie wiadomo jak wiele rzeczy, bo jeżeli zaczniesz jej mówić to, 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 to ona <laughs> też powie, że ty jesteś nienormalny. Ale powiedz jej dwie takie i dwie takie. Dwie wewnętrzne, że na przykład fajnie, że interesuje się malarstwem i cudownie, że kocha podróże. Zewnętrzne jakieś, że ma cudowne dłonie albo że jej zapach po prostu spowodował to, że wpadłeś do stolika. Hej.